Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Ze mną w studiu Jan Randak, dyrektor Zespołu Szkół imienia Biegańskiego w Częstochowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień Nauczyciela to jest takie święto, kiedy o nauczycielach myśli się ciepło, przynajmniej ten raz w roku, ale jest też takie przekleństwo czy przysłowie, obyś cudze dzieci uczył. To się sprawdza?
To znaczy tak, jeżeli nauczyciel jest dobrze przygotowany pod względem dydaktycznym, wychowawczym, to sądzę, że przekleństwo nie ma racji bytu. Oczywiście to praca jest z młodzieżą przyjemnością i powinna być dla każdego, który wybrał ten e, zawód.
Bo praca jest przyjemnością wtedy.
E, Oczywiście zależy to od samego e, nauczyciela, od jego osobowości i to, co powiedziałem wcześniej, w jakim stopniu jest przygotowany merytorycznie do e, roli, e, jaką powinien pełnić nauczyciel.
I czy dobrze wybrał zawód, bo zdarzają się też pomyłki.
Tak jest. Zgadza się. No kwestia, kwestia wyboru. No, jeżeli trafnie dokonał wyboru zawodu, lubi ten zawód to na, i jeszcze doskonali się, to na pewno ta praca sprawia mu przyjemność. Oczywiście czynnik motywacyjny, ekonomiczny jest tutaj też istotny, tak jak w każdym praktycznie zawodzie.
A prestiż tego zawodu jest jeszcze?
To znaczy tak, jeżeli jest dobry nauczyciel, nauczyciel, który jest, to co powiedziałem wcześniej, dobrze przygotowany do pełnienia tej roli, to ma prestiż wśród młodzieży i samo zadowolenie.
To on ma swój własny osobisty prestiż. Mhm.
Oczywiście nikt nauczycielowi nie nada prestiżu. Nauczyciel sam musi wypracować sobie prestiż wśród uczniów, wśród środowiska grona pedagogicznego.
Mhm. Zarządza pan zespołem szkół. Liceum imienia Biegańskiego jest najmłodszym liceum w Częstochowie, ale przez te lata, w czasie których funkcjonuje, systematycznie poprawia swoją pozycję, choćby w rankingach ogólnie dostępnych.
Zgadza się.
Jakaś recepta na to?
No, recepta to można powiedzieć, że receptę powinna mieć każda szkoła, a w szczególności szkoła, która jest najmłodsza, gdzie nie ma, nie, nie ma, nie ma ciągu pokoleniowego, to musi po prostu więcej pracować.
No tak, ale ta, tej szkole się udaje.
Receptą jest przede wszystkim wysoki i efektywny poziom kształcenia, że młodzież w szkole czuje się bezpiecznie, następnie baza dydaktyczna, wyposażenie, no i atmosfera. Jeżeli te wszystkie, plus do tego dobra promocja, czynniki współgrają, występuje pomiędzy nimi korelacja, to szkoła na pewno będzie szła w rankingach, czy też w opinii społecznej
Będzie miała dobrą opinię, będzie pięła się do góry.
coraz wyżej.
A pan jako dyrektor co robi, żeby było coraz lepiej?
No tak jak powiedziałem, te wszystkie czynniki muszą współgrać. Po, po pierwsze, po pierwsze właściwy dobór kadry, e, motywacja tej kadry, e, następnie, jak to się nazywa, e, poziom kształcenia, efekty kształcenia, no i żeby szkoła była drugim domem.
Motywuje pan kadrę? To jest początek, tak. Mhm.
Że uczeń nie przychodzi do szkoły na zasadzie, że musi, tylko że chce przyjść do tej szkoły. Tak samo i nauczyciel do pracy.
Da się, da się wypracować taki obraz szkoły?
No da się wypracować, da się wypracować. E, oczywiście to wymaga e, nie jednego roku, tylko kilku e, lat pracy i konsekwentnej pracy.
I konsekwentnej tej pracy. Mhm.
Tak, w działaniu należy być konsekwentnym. No nam można powiedzieć, że nie wszystko, ale wiele rzeczy się udało. No przykładem może być cały czas wzbogacana baza dydaktyczna, że mamy na dzień dzisiejszy czternaście pracowni multimedialnych, cztery tablice interaktywne i tak dalej, i tak dalej. Ale najistotniejsze to, że za kilka dni rozpoczniemy budować halę gimnastyczną. To na pewno poprawi warunki pracy szkoły. O tą halę staramy się już osiemnasty rok i konsekwentnie mogę powiedzieć, że wysyłałem pisma, rozmawiałem z władzami miasta, nie zrażając się, że, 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 że w tym czy w kolejnych latach nie nastąpiła budowa.
Nie zrażając się porażkami, tak? Odmowami. Mhm.
No w tym roku, a właściwie już w tamtym roku pan prezydent Krzysztof Matyjaszczyk zrozumiał potrzebę szkoły i sądzę, że dokona się już efekt w postaci budowy, za co panu prezydentowi i całej Radzie chciałbym podziękować.
Nikt już, nikt nie będzie już zwolnieniami z W F u tutaj się zasłaniał, że nie może ćwiczyć.
To znaczy problem, problem zwolnień z wychowania fizycznego jest problemem troszeczkę szerszym, nie tylko o tym decyduje baza.
Będzie miał
To przede wszystkim świadomość. Świadomość najpierw rodziców, a potem młodzieży, że występuje potrzeba uprawiania sportu, nie wyczynowo, ale rekreacyjnie, dla samego siebie, dla własnego właśnie zdrowia, lepszego samopoczucia.
stale dla zdrowia. Mhm. Dużo, dużo uczniów w, w szkole przynosi takie zwolnienia z W F u?
W granicach gdzieś dziesięć do piętnastu procent to się zmienia, bo niektóre zwolnienia są na pewien okres czasu.
Czasowe. Mhm.
No i również świadomość, dodałbym tutaj niestety lekarzy, którzy bez, bez większych, większej diagnostyki wypisują zwolnienia w różny sposób.
Zgadzają się i wypisują, tak, te zwolnienia.
Jak to
No tak, ale trudno też te zwolnienia w jakiś sposób podważać.
Nie, no dyrektor nie ma prawa podważać zwolnień lekarskich wystawionych przez lekarza, no bo nie jest lekarzem.
Mhm. Dokładnie. Mam nadzieję, że tych zwolnień będzie coraz mniej. W końcu czasami są też takie zwolnienia, które dotyczą tylko niektórych niektórych ćwiczeń, a nie w ogóle zwolnienia z W F u, ale
Zgadza się, no tutaj można powiedzieć, że należałoby przeprowadzić reformę wychowania fizycznego, ale to na szczeblu, na szczeblu centralnym.
a może, no tak, może przydałoby się, żeby było zaliczenie z tego przedmiotu, a nie ocena, byłoby łatwiej.
Tak, jest zaliczenie i to dwie godziny, natomiast trzecia godzina wybór przez ucznia dyscypliny sportu, którą lubi i chce uprawiać. Można powiedzieć, że ta trzecia godzina mogłaby być już, już prof, profesjonalna bądź półprofesjonalna.
Mogłyby być szachy. To teraz zapytam o wyniki nauczania matury dwa tysiące czternaście, jak pan ocenia w swojej szkole? No bo zwłaszcza matematyka w całej Polsce to była ogólnopolska porażka.
Słabo wypadła. Tak, no oczywiście e, zawsze e, przy maturze e, wszystkie publikatory mówią, że winna jest szkoła, potem uczeń. No w tym wypadku dodałbym jeszcze Centralna Komisja, która układała pytania. Porażka, że nie zdało, nie, nie zdało tyle osób maturę, wynikała między innymi z tego, że dano uczniom do rozwiązywania nietypowe zadania. I to spowodowało, że no,
Nietypowe, czyli takie, których się nie spodziewali.
których, których uczniowie się nie spodziewali, ponieważ no, po iluś tam latach matury można powiedzieć, że występuje schemat.
No tak, ale to jest niedobre tak naprawdę, bo uczeń powinien być otwarty na wszystkie pytania, wszystkie wyzwania.
Nie, oczywiście, że to jest niedobre. Uczeń powinien być przygotowany i otwarty na...
Jeżeli to jest zgodne z programem oczywiście.
E, tak jest, ale jak to no, pewne schematy w rozwiązywaniu występowały i będą występować.
Mhm.
I tak jak w życiu przyzwyczailiśmy chodzić się jakąś tam ścieżką, tak samo i w matematyce pewne schematy yy, i rodzaje zadań, zadań występ, yy, no, yy, występują i dlatego też yy, ta inność, skala trudności spowodowała, że była porażka.
I to nie zadziałało w tym roku.
Ale w drugim no, etapie, czyli w maturze poprawkowej, można powiedzieć, że już były normalne zadania i prawie że wszyscy zdali.
Poprawkowej tej maturze, tak? Wszyscy sobie, prawie wszyscy sobie poradzili. A przed tą maturą, która przed wszystkimi teraz w maju dwa tysiące piętnastym, jakoś szczególnie szkoła będzie się przygotowywała.
Tu większych...
Zwraca pan uwagę matematykom na to, żeby, żeby uczyli uczniów myśleć, też nie tylko liczyć?
Tak. Jeżeli chodzi o maturę dwa tysiące piętnaście, to większych zmian nie będzie. Zmiana jest tylko w języku polskim, gdzie uczeń nie będzie już wygłaszał prezentacji i odpowiadał na pytania, tylko będzie odpowiadał, losował i odpowiadał na, na pytanie.
Jak kiedyś było. Mhm.
Tak, no nie dosłownie jak kiedyś było, bo kiedyś to było sprawdzanie literatury, a w tej chwili to bardziej to jest nastawione na sztukę.
I druga zmiana istotna to jest, że uczeń musi zdawać obowiązkowo jeden przedmiot na poziomie rozszerzonym, który nie jest brany pod uwagę, jeżeli chodzi o zdawalność matury. Jeżeli chodzi o matematykę, tak. Po pierwsze dokonaliśmy analizy matem-, globalnie matury na Radzie Pedagogicznej, a oprócz tego jeszcze poszczególne komisje przedmiotowe dokonały analizy, a w szczególności matematycy. I wyciąg-, wyciągnęliśmy wnioski, na co w szczególności trzeba zwrócić uwagę, aby taka sytuacja się nie powtórzyła.
Przed kolejnym sprawdzianem nie powtórzyłam. Mhm.
Bo to jest bardzo istotne. To, co mówiłem wcześniej o schematach. No one były i to nie jest akurat w dydaktyce coś dobrego. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, no, tak, tak po prostu bywa.
Tak jest po prostu. Mhm. A no właśnie, skoro, skoro mówimy o tym, jak to w Polsce jest, to ogólnie jak ocenia Pan system szkolnictwa w kraju? Wiele osób narzeka, że jest coraz niższy poziom.
Tak, no, no, no trzeba mieć jakiś punkt odniesienia, żeby dokonywać porównania.
Mhm.
No, jakieś dwa tygodnie temu byłem w Wielkiej Brytanii i gdybyśmy chcieli porównać polskie szkolnictwo i angielskie pod względem efektów kształcenia, to u nas jest, można powiedzieć, wyższy, wyższy poziom.
Lepiej? Wyższy poziom. Mhm.
Natomiast gdy odnosimy do lat poprzednich, to zazwyczaj tak było, że występowała walka pokoleń i ona dalej będzie występowała, że ci, co wcze-, wcześniej skończyli, uważają i tak dalej.
No ale to jest naturalny proces, tak.
Oczywiście jest niższy poziom, ale on wynika z tego, że licea stały się powszechne. Tak samo tak jest, no przedtem, gdy popatrzymy na pro-, proporcje, proporcje to było trzydzieści do siedemdziesięciu, teraz jest odwrotnie.
Więcej osób po prostu uczy się w liceach. Mhm. To samo dotyczy studiów. Mhm.
Następnie, podobnie z, ze studiami wyższymi, studia wyższe stały się powszechne. W związku z powyższym musi być niższy poziom, żeby
On wynika po prostu z tej masowości, tak można powiedzieć.
masowości. Ja nie mówię, że no, studia mają być elitarne, ale wielu, wiele kierunków powinny być elitarne.
Mhm. Do pewnego stopnia chyba tak.
Należy się cieszyć, że dużo młodzieży się u-, uczy, bo na pewno to rozwija.
No tak, ale być może to szkolnictwo zawodowe łącznie z wyższym powinno być bardziej rozwinięte.
No ale szkolnictwo zawodowe, wszyscy, wszyscy narzekają, że mało osób e, idzie do szkół zawodowych, ale wzrosły aspiracje społeczne. Aspiracje społeczne powodują, że rodzice chcą, żeby dzieci ich nie szły do zawodówki, tylko szły do liceum.
Ale to też jest chyba błąd w myśleniu, bo...
Następnie kolejna kwestia to jest rynek pracy. Że rynek pracy, a w szczególności urzędy pracy muszą zacząć pracować i mieć wyliczone, ile nam jest potrzebnych fachowców w danej dziedzinie, a nie kształcić kolejną grupę bezrobotnych.
I tak naprawdę Bezrobotnych tak naprawdę.
No i sam system kształcenia w szkolnictwie zawodowego, że uczeń powinien się kształcić w środowisku, w którym następnie będzie pracował i poznawać to środowisko, a nie, a nie teoretycznie, no tak jak jest na, tak jest jak na studiach, no, gdy weźmiemy kierunek zarządzania e, największy na naszej Politechnice, żeby daleko nie odbiegać, e, e, i e, popatrzymy na studentów, no to wielu z nich sobą nie potrafi zarządzać, a, a jak mogą zarządzać w jakiejś firmie?
Czyli uczyć się rzeczywiście zawodu, a nie teorii oderwanej od rzeczywistości. I poszli na studia tak naprawdę przez przypadek. Dokładnie. I te studia kończą i potem nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Czego życzyć nauczycielom? W ogóle nauczycielom, nie tylko w pana szkole.
Przede wszystkim, przede wszystkim konsekwencji w działaniu.
Mhm.
Następnie sądzę, że ważną rzeczą jest proces doskonalenia się, żeby nauczyciele nie pozostawali w tyle, tylko z no, wszystkimi nowinkami byli do, do przodu.
No, powinni tego sami szukać, a dyrektor może motywować do szkoleń?
Następnie, następnie motywacji <laughs> ekonomicznej. Dyrektor zawsze motywuje ekonomicznie i nie tylko ekonomicznie. No ale
Konsekwentnie.
motywowanie ekonomiczne jest no, najbardziej trafiające do świadomości.
Mhm.
No i następnie, żeby lubili swój zawód, a przede wszystkim lubili młodzież. Bo wtedy, wtedy, wtedy po prostu yy, można osiągnąć.
To jest podstawa do sukcesu. A pan lubi swoją pracę?
Ja nie tylko lubię, ale bardzo lubię.
To dalszych sukcesów życzymy szkole także, bo on, ta szkoła pracuje na oblicze częstochowskiego szkolnictwa w ogóle. Także dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Jan Randak był moim Państwa gościem.